Sól na planie serialu 1670. Wyglądamy jak pacjentki oddziału zamkniętego, więc czas wcielić nasz pomysł w życie i pora stąd zwiewać. Prosto na plan filmowy.
Wracać na oddział! Uciekły!
Oto my, Madzia, Jadzia, Lucynka i Żaneta, wbiegamy do chatki na uboczu, a tam sól, sól i jeszcze więcej soli. Ach, od tej soli to nam się wszystkim pięknie. Grzesiu nam pokazuje, jak wiązać woreczki z solą. Dobra, czas na ujęcie. Skupiona na maksa i...
Dwa, jeden, akcja!
Kamera poszła w ruch. Był dubel, więc pora na poprawki kostiumów, charakteryzacji i scenografii, a także na śmieszki, heheszki pomiędzy ujęciami. Jeszcze kilka wskazówek od reżysera.
To jest jakby ostatni idzie po prostu wysoko, a nie, że widać do kamery.
I kręcimy dalej. Tak scena wygląda na żywo.
Lucynka. I...
Chcę dla was pracować.
A tak prezentuje się w obiektywie kamery.
Lucynka. I...
Chcę dla was pracować.